Siemanczko, meczki, z tej strony ja, Alan, a w dzisiejszym odcineczku rampapam, to mój pierwszy odcinek, nie no, w sumie nie trzeci. I ogólnie zagram sobie w Blockstar Planet. Teraz mi tak jest wygodniej i ogólnie, bo kupiłem sobie nowe krzesło i jest mega spokój, teraz na nim siedzę. Nie wiem, co mówić, a wy zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale oraz dzwoneczkiem, jak chcecie być na bieżąco. Ogólnie się stresuję, bo dawno nie nagrywałem i wpadajcie na mojego TikToka. Ostatnio ciszę. Wyciszymy. Wy ty, wy kochani? Kto mi dobił level? Dobił kasę, ale stracił diamenty? Wy ty, wy? Wyrzucę tę dziewczynę znajomych, bo mam 9 level. Ale jak? Wy ty, wy? Naprawdę? To dobił mi, to znam ogólnie moje hasło. To nie wiem. Ale dobra, nie dzisiaj o tym odcinek, tylko o przechodzenia parkurów moich. Ja się załamałem naprawdę, jak nagrałem ten odcinek, bo ja się boję, jak to będzie wyglądało, bo dawno stworzyłem nowy parkour. No, 0 lajków, nie no, 8, 0. I to jest niemożliwe ma być, nie wiem czemu, ale ja go przeszłem, ale naprawdę kocham tak z trudem, masakra. Jezu, nie z trudem, ale ciężki. Tu pamiętajcie, że nic nie ma ogólnie. Musicie iść po lodzie. Jezu, lód. Nie wiem, wiecie czemu teraz dużo osób mnie zapyta, czemu dam ci kryształ, a nie gdzieś kometry. Jak zginiesz, żeby był trudniej i żeby był niemożliwy, kurde, naprawdę żała. Ja to przeszłem. Aha, no przeszłem. Nikt innego nie przeszedł. Ja każdego zapraszałem, a nikt tam nie przeszedł, naprawdę. I był skrót. Ale teraz już nie ma. Omega i to jest trudne. Trzeba skoczyć na 180. Jak widzicie, jest bardzo trudne. Ja nie chcę sobie tracić kryształów na mój parkour, jakiś głupi, nie wiecie? Ale chyba zaraz dam jakieś przejście tajemne. Ej no. Emil, zejdź z mojego łóżka, okej. Mam tam wywalone. Masz mi to. Aha, położę się, okej. Dobra, nieważne. Nawet nie wiem kryształ, ale jejku, przeszłem. Możecie mi polajkować tą ścianę, bo by było mi bardzo miło. I jak tak, jak będziemy mieli 20K uśmiechów, a mam 10 na razie, K, to po prostu no, nagrywam odcinek, jak dobijam level 50.
Okej. Nieważne mi. Zresztą są nieważne. Ale ogólnie najlepszy sposób i najłatwiejszy to jest tak po cichu, znaczy powoli chodzenie. Jejku, jejku. Jest ogólnie, u mnie jest chyba 16 godzinka. Więc wpadajcie na mojego TikToka. O mój Boże! Nie no, przegrałem. U mnie jest 13, no 14 godzinka, więc no. Ujku, jejku, jejku, Jezu, jaki głos. Ła, no. O tak, tak, tak. Jeszcze nie przegrałem, tak, tak, tak. Jak ja dzisiaj, nie wiem, co ja dzisiaj robiłem w tym odcinku. Ogólnie, kochani, będę oddawał uśmiechy tym osobom, które mi dały. Będę je po prostu losował i chyba na tydzień kupuję VIPa. I tak może komuś kupię VIPa, jak zostawi oczywiście łapeczkę w górę oraz subskrypcję i dzwoneczek na kanale i napisz swoje nazwę na Blockstar, dodam cię i napisz hasło i po prostu chyba ci kupię VIPa na tydzień. No na pewno chyba, jak ciocia pozwoli, bo ogólnie tak, bo ciocia mi kupuje VIPy. Pozdrawiam moją ciocię. Pozdrawiam. I pozdrawiam VIPStar WW, jak mówię o pozdrowieniach. I bo ona da mi najwięcej teraz. Jezu, uśmiechów. Dziękuję ci, VIPStar WW 3. Jak wam wyskoczy 4, to jest jakaś podróba na pewno, bo teraz wam pokażę, ile mam uśmiechów dokładnie. Teraz zbieram. Nie mówcie w komentarzach, nie piszcie omega on zbiera, ale jego noob zamiast odebrać i dobić level. Nie dobiję level, bo to jest tylko tam 10K. Tu mamy 60 pieniążków. Graczy. Tu mamy 11 użytkowników polubiło twoje świat. 68 graczów łaskały zwierzaka. Wow. I coś się zagowało. Ojej. Inne gracze fotkę polubili to, to, to. I no tak. I teraz wylosuję osóbkę. Tom. Nie no, jeszcze raz, bo nie no. Nie umiem losować, naprawdę. Okej. Ta osóbka. Czyli na tym się losowały bardziej. Więc pozdrawiam cię, Ariana 5, 6, 9. Pozdrawiam i bardzo mi miło. Zawsze nagrywam na YouTubie. Nagrywam kanał Alan An U W U W. Omega, nagrywam kanał Alan U W U W. Wpadajcie na mojego TikToka kara podłoga msypy podłoga 1 2 3 i możecie polajkować mi właśnie TikToczki. No i nie nudzi mi się na tym odcinku, bo miał być odcineczek z parkurów, to będzie chyba, bo jestem głupi jakiś, naprawdę. Ojejku. Czekam sobie jakiś fajny zwierzaki na literę P. Dziękuję ci i pozdrawiam. Napiszę do niej pozdrawiam. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię, bo nagrywam. Nagrywam. <laughs> Jezu, nie umiem pisać, naprawdę. O, jakaś dziewczyna tutaj coś stworzy. Ja. Aha. Okej. Fabryka coś taki. Aha, coś napisała. Oczywiście, jak gdyby. No. Aha, yt. No, pozdrawiam cię, Ariana 5 6 5 6 9 3. A my przejdziemy sobie parkour z tej dziewczynki, dam dziewczynki, bo przepraszam, dam ci łapeczkę w górę. No i co, lecimy. Jestem dzisiaj jakiś dziwny, nie wiem, co się ze mną dzieje. Ale ogólnie mogę się wczoraj mnie spotkać. Byłem w Lubinku, jak ktoś mieszka w Lubinku, to akurat może mnie spotkać. Wczoraj, znaczy mógł. I tak o, kochani, była wczoraj taka sytuacja. Ja zamówiłem sobie pięć jakichś cheeseburgerów i coś tam jeszcze i tam kole dwie i dwie pary frytek. Ona mi da jednego cheeseburgera, jedną frytkę, jedną kolę i to było takie żenujące. Naprawdę. Ja takie, okej, chciałem się wrócić i no po prostu dużo osób już pisze, że McDonald's ma jakieś słabe zamówienia. McDonald's, postarajcie się, bo naprawdę dużo osób was zamawia, a wy nie szanujecie jakby, czy coś takiego. Pozdrawiam ci dziewczyno Oleczka 69 PL. Nie wiem, dzisiaj chyba wszyscy będą w pozdrowieniach. Jak ktoś chce, to niech napisze. W sumie nagrywam, Boże, Jezu, ja jestem jakiś naprawdę? Nagrywam. Wow, napisałam nagrywam, omg. Bo wiecie, ja mam taką klawiaturę, och, głupią. Nagrywam.
Teraz napiszę pewnie co, jak, jaki kanał oszuści, czy coś takiego, a wy zgłaszajcie takie. Kochani, bo powiem wam jedną rzecz bardzo ważną. Jakby dużo osób przechodzi niemożliwy parkour, rozumiem, po sekundach, jak są skróty, jak ja to też widzę i każdy, ale dziewczyna jedna oszukała Blockstar Planet. Nie wiem, jaka to dokładnie była jeszcze dziewczyna, ale ona przeszła niemożliwy parkour w sekundę. Była trampolina, ale się już nie da tego buga i ja takie nie zgłaszajcie, bo szkoda, bo ona miała pana rok chyba. I ona, nie wszyscy tak robią, więc no, i ona powiedziała po prostu, napisała mi, wszyscy mnie zgłaszają ogólnie i ty też. Czemu wy mnie zgłaszajcie? A ja napisałam, bo jutro będę nagrał i nie o to chodzi, tylko po prostu no, oszukujesz Blockstar, a no ona mnie zablokowała i było bardzo smutno mi, że oszukuje Blockstar Planet. Kurde, został parkour. Może kogoś wezmę parkour. Mój pies cały czas się kręci. A mi coś chcesz? Nie. Chyba coś chce. Nie, to chyba będzie na tyle i jutro chyba będę miał VIPa. Może, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Ja nie wiem. I napiszmy do more tej osoby, tą osobę pozdrawiam. Ja widzę jej moje hasło, ale to zmieniłem, wiem dlaczego. Żarcik, no. Nagrywam. No, nagrywam. Ogólnie, a ta osoba napisała, że przeszła mój parkour. A ja takie, wytyfy, nie przeszła go. A ona, no jak przeszłam, a ja <laughs> nie. Ona, a co się stało? A ja nic nie zmieniałam. Ona, aha, dobra, super, nie ty. A ogólnie możecie mi zostać na koncie Kara Uśmiech. Kara, Kara, Kara. Boże, 15 mam tego. Z czego to? Ogólnie z tym my coś stworzymy, jak możemy. Do przyjaciół zaprosimy jakiś typ. Ok, ale który masz ja to przepraszam, ale ja wyrzucam takie osóbki, ale tam polajkuję ci coś ze ściany. Mój świat kawaii. Dog. O, fajny. I przejdźmy po prostu. Możecie pozdrowić małego psa. Mi taka malusia, moja kochana. Siedzę na moim krześle, tylko mój telefon siedzi, wiecie. Też, co mi zabiło?
Minutę on przechodził i ja już widzę, że ten parkour nie jest oszukany żaden. Po co skoczyć na łóżko? Na kolejne łóżko skoczyła na mojej siostry, pozdrawiam moją siostrę. Oczywiście. O mój, jest jakie trudne. A właśnie, widzieliście, że Bunio Planet usunęli? Ja tak jest, bo grałem w tą grę tylko ja chyba. I nie wiem, jak osoby możecie napisać, czy też graliście, bo teraz mi jest bardzo smutno, bo ta aplikacja naprawdę ponad chyba 100 milionów są, nie no, mniej nawet milionów ją, no, zainstalowało. I teraz oni tu jakby usunęli swoją pracę, no. No więc jakby takie ja się zdziwiłem, czemu oni usuwają taką fajną grę, na której było VIPa miałem, a oni napisali mi, nie pamiętam kiedy, ale napisali mi tak, usunęliśmy Bonio Planet, dlatego, bo więcej osób grało w Blockstar Planet i MMSP itd. Itp. A my dalej próbujemy tworzyć jak najlepszą inną grę, chyba. Ja, aha, to fajnie, dobra. A oni, no dobrze, to do widzenia. I takie, i naprawdę szkoda mi, bo chyba to przez właśnie te osoby, które nie grały w te Blockstar, znaczy w Bonio. Jezu, w Bonio Planet i no, i teraz mi jest smutno. Kochani, bo naprawdę zniszczyliście ich pracę. No nie mówię o każdym, ale o niektórych i to chyba na koniec tego odcinka. Dziękuję i pozdrawiam was. Buzi!